Jest, jest!
Jest? Mało kurde.
<laughs> Ty je ciągniesz, Boże. Jest, jest!
Ładny, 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 ładny.
Cześć. Dzisiaj po raz pierwszy mam przyjemność razem z kolegą wędkować na Narwi, a konkretnie na tym odcinku Narwi wpływającej do Zegrza. Generalnie to jest już rzeka, natomiast ta woda raczej tutaj stoi. Naszym planem są szczupaki. Ja większość czasu myślę, że poświęcę muchówce. Możliwe, że też porzucam sobie na spinning. Kolega natomiast będzie łowił tylko i wyłącznie na spinning. Oczywiście tego typu czołówkę, jak to mam w zwyczaju, nagrywam już pod koniec łowienia, w związku z tym już mogę zdradzić, że udało się złowić kilka ryb. W związku z tym jestem bardzo zadowolony, mamy jeszcze trzy godziny łowienia, no to mam nadzieję, że coś jeszcze wpadnie. Ja już nie przedłużam, wchodzę ponownie na łódkę i lecimy. Ładna ta guma jest.
No jak taką mniejszą gumką, to staraj się jak najbliżej właśnie tam pod trzciny rzucać. One tak dosłownie, wiesz, z pierwszego opadu bardzo często biorą. Szczególnie tu jest taki jeszcze głębszy trochę pasek trzcin.
A czemu kasta nie brałeś?
E, bo nie mam multika, wiesz?
A.
Bo sprzedałem ostatnio swój multik, bo trochę mnie wkurzał, bo był dobry, ale do lżejszych przynęt, no nie?
A.
Jakby, no nie dogadywałem się z nim.
Słyszałem, że jak multiki to Daiwa robił jeden z fajniejszych.
Tak.
Jeśli nie zależy ci na jakimś tym D C, który ci tak stękać będą.
Nie, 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 broń Boże.
<laughs>
Jakby potrzebny mi taki zwykły, <laughs> najprostszy.
Jest? A, mały.
Dobrze!
Ale malutki będzie, kurde, człowieku.
No taki... No tak...
Ja, ale na zawodach może byłby wymiarowy już.
No pewnie.
<laughs>
No i elegancko. Ale ładnie zanurkował teraz.
No ale kurde, człowieku, żeby taki szczupak w taką gumę, no to już jest przesada gruba, naprawdę.
Dobra.
Liczysz, że jak jest to branie, chociaż to wiesz, to będzie z tego coś.
Ja to kiedyś złamię tę wędkę.
W tamtą stronę już wiele nie będzie jakby coś, ale one generalnie naj, najlepiej gdzie stoją dalej, to jak masz właśnie tą linię tych trzcin, to tam jak są te zatoczki, to w nich są grążele.
Mhm.
I na samej linii wyjścia z tych grążeli tam jest około dwóch metrów, jak one jeszcze tak są na dnie, takie wiesz, taka kapusta jeszcze.
Założę sobie tego swojego Fish Huntera.
Zakładaj, zakładaj. E, przestawimy się kawałek?
No jasne. O!
Co?
Znowu zaczepiłem.
A. No to jest czas, to ona prędzej puści. No i znowu mało, kurde.
<laughs> Ty je ciągniesz. Boże. Weź się zlituj trochę, no chłopie, jest dwa zero.
Ale widzisz, mówiłem ci, że spod trzcinki to takie małe.
No coś tam się dzieje, no.
Jakby nadzieja, jak masz branie na tą wielką gumę i po prostu za każdym razem widzisz, że gdybyś nie był nad Zegrzem, tylko wiesz, byłbyś rzeką albo coś, to ten szczupak miałby metr.
W normalnych warunkach.
Ostatnio złowiłem osiemdziesiątkę, dokładnie tak, no tutaj ze środka tej zatoki, tak mniej więcej.
Może pływa dalej.
Może pływa dalej, znaczy na pewno, ale... Fajnie byłoby to. Ja miałem tak, że mucha miała przewagę tutaj nad spinningiem czasami kiedyś. Jak łowiłem.
O.
I ciekawe, jak będzie to latem, tak?
Ładnie.
No lata, ale no powiem ci, że wciąż jakby to... Ja dlatego zrezygnowałem z łowienia na muchę, że to wymaga <laughs> wysiłku, żeby tą muchę wrzucić dalej do wody i widzę, że mimo, że to dziesiątka, to i tak trzeba się trochę namęczyć.
Mm. Stary, tą linkę odkładaj w ten kosz, w te frędzle. Obowiązkowo, bo...
A nie miałeś właśnie problemów z zacięciem tych szczupaków na muchę? Bo ja miałem dużo brań takich, że wiesz, że zacinam rybę i ona spada dosłownie po sekundzie. Znaczy jedyne co, do czego to jest praktyczne, to zauważyłem, że właśnie tak e, miałem więcej zaciętych ryb.
To są, słuchaj, przynęty, na które najwięcej szczupaków złowiłem. Te, te muchy. To, to jest najpiękniej pracująca muszka. Z Kraftfu.
W kolorze patriotyzmu.
Tylko ja wiem, ja już widziałem... Co ty gadasz?
Był, normalnie był, człowieku.
Co ty...
Normalnie była ryba. Totalnie, normalnie była ryba.
<laughs> Serio?
Jak kurwa nic, no. Normalnie myślałem, że to grążel jest, człowieku.
Pokaż.
Normalnie była ryba.
To na, na tego?
Kurde, no za, widzisz, nawet zawinął tak. Na sto procent była ryba, no.
O kurde.
Kurde. Aaaa.
Normalnie takie warunki, jakbyśmy w Szwecji łowili.
Na tą drugą stronę może.
No możemy też tak zrobić.
Jeszcze tutaj tą zatokę może tak do końca.
O Jezu. Za co? Stary, przepraszam. Tak. To co ja się ściągnę sam. Ale tu ładne takie łąki są. Ja cię.
No, to jest właśnie fajne tutaj, że ta woda wygląda tak, jakby na każdym rogu miał być szczupak, a szczupaków.
<laughs> Dobra, już możemy płynąć.
Nawet jeśli wiesz, jest dużo takich ryb, po, znaczy dużo, no jest całkiem sporo ryb takich po pięćdziesiąt centymetrów, czy o, chyba był. Ja...
Widziałeś to?
No.
Ale jaja, nie wierzę normalnie.
No wiesz, wyszedł do niej ładnie, bo prawie do wierzchu, także.
No.
Chciał ją, naprawdę ją chciał.
Jest, jest, jest.
Jest? Mocniej go trzymaj, mocniej go spadnie. Podebrać ci go? Mocniej, mocniej dociągnij. Dawaj go. Lekko się.
I taki już, patrz.
Dawaj go.
Ładny. <laughs>
No. No?
Dobra, wyrzucaj muchę do wody.
Elegancko.
Ale super. A, poczekaj, jestem cały już zaplątany w sznurze.
Twoja ryba, ale u mnie. Fajnie.
Pokaż.
Trzymaj. Trzymasz?
Trzymam. Cieszę się.
Chcesz jakąś fotę?
Wiesz co? Tak. Ej, to taki naprawdę przyzwoity.
Powiem ci, że to ten sam mi się wydaje.
Tak, ale fajnie, ale tu widać z tą muchą rzeczywiście coś jest. No to pewnie są trochę przez spinning.
Są, są, bardzo.
Przecież ty miałeś jedno branie, a widziałeś, ile ja łowiłem, a ile zmieniałem przynętę, a ile się plątałem.
Tak, no.
A jednak trafił.
No wiesz, on jakby na pewno tą przynętę moją widział, to jest sto procent pewne, bo rzuciłem tam przynajmniej z dziesięć razy. Akurat dokładnie w to miejsce, bo tak się wzdłuż tutaj tych trzcin prowadziłem, więc na pewno ona tam była.
Tak. Ile skubany będzie miał? sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden. Teraz tutaj mi wyjdzie szczupak. Ty, no ale nie jest źle w sumie, no de facto trzy, trzy ryby wpadły.
Tu tragedii nie ma, chociaż...
To, to normalnie teraz to zrobimy spinning V S mucha.
Tak. Fajny, bo to na pewno nie ryba z zarybień, bo ładny kolor ma, ale już trochę to
O taką założę sobie.
Dobra. Prawda.
Ło, ale rzut teraz oddałem. Ja się kręcę.
Co? Co?
Mówię, że taki ładny rzut teraz oddałem.
A.
Normalnie jak to cieszy.
To jest fajne, że przynajmniej jak łowisz na tą muchę, to nawet rzuty cieszą.
Tak. Założymy taką. Tutaj fajnie jest na muszkę, to by było, jakby się miało jakiś taki silnik elektryczny na przykład, który by cię tak, nie wiem, z dziesięć metrów od trzcinek równolegle prowadził.
No to taki dziobowy, no nie?
Tak. O. Podbierak?
Nie, też mały. <laughs> Coraz mniejsze te ryby, człowieku, normalnie.
Nie no, co ty?
No zobacz, no Boże, co tu się dzieje dzisiaj w ogóle?
No uważaj, uważaj.
E, o, tak.
A już poszedł. Ale taki z sześć dych mógł mieć?
Nie, coś ty, ja nie wiem, czy miał czterdzieści pięć.
Aż tak?
No, no dobra, może miał, przesadzam, ale taki, no pięćdziesiąt taki, no.
Nie. Okej, no ale słuchaj, no zawsze coś. Taka szwedzka guma. Taka. Faktycznie te kotwice B K K robią ładne wrażenie.
No.
Pocięta? O Jezu! <laughs> To trochę grubo.
Jest.
Dobra, czyli najpierw żeśmy sobie na trzcinkach łowili i teraz żeśmy sobie popłynęli tutaj, gdzie w wakacje są trzcinki na środku. W sensie, że to jest płytko.
No krążele, tak. Tak, tak, tak.
Okej, że może na tej płyciźnie będą stały.
Wiesz, tu jest jakby na dnie masz cały czas, wiesz, pozostałości tych takich grążeli właśnie takich.
A ja właśnie w takich miejscach zawsze lubiłem łowić, na wiosnę oraz jesień, kiedy w wakacje wiem, że to jest porośnięty teren, obumiera ta roślinność i nagle się okazuje, że to są świetne miejscówy.
Tak. Tak, tak jest.
Także no tylko wiesz, te pola tych grążejów są tu bardzo duże.
Tak.
W zasadzie
Tak, tak, tak. Widać tutaj właśnie, jak są te kawałeczki roślin. Już po gumie.
Kurde, no. O, sorry.
O, poczekaj.
Przepraszam, kurde, ale akurat żeś obniżył.
Spoko. <laughs> Dawaj to odczep.
Się, myślałem, że mi się uda pod to wrócić, przepraszam.
Nie ma sprawy. Wszystko okej. Co mówisz? Pierwszy. Co?
Ty, nie, nie.
Co się stało?
Znaczy spadł najpierw on, no nie? Ale człowieku, agrafka jest zamknięta. Zagadka życia normalnie.
Zaraz, zaraz, czekaj. W pierwszym rzucie przy tych trzcinach złapałeś małego szczupaka, który następnie spadł, a zaraz po nim spadła ci przynęta z zamkniętej agrafki.
Ja nie wiem, jak to...
Jak to się stało?
Nie, nie mam, teraz to jest, człowieku, zagadka dla mnie taka. No ja, moja przynęta taka ładna.
Taka szwedzka. Pa, okoń się tym interesuje. Patrz, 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 patrz.
O, ty, ładny, ładny.
Patrz, patrz, płynie okoń. Nie, i uciekł. A nie, czekaj, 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 płynie?
Ładny. Jest, jest ciągle.
<laughs> Okoń za tym płynie. Cześć. I tak jak wspomniałem na samym początku, kilka słów odnośnie sprzętu. Generalnie nie będę rozwodzić się na temat spinningu. Pokrótce jest to kołowrotek czterotysiączka, kijek Daiwa Tournament. Natomiast na niego łowiłem tylko jakieś pół godzinki. Kolega trochę więcej czasu poświęcił na spinning. Jeśli chodzi o muszkę, wędka Trapper Silence S W, dziewięciostopowa w klasie dziesięć. Tutaj mam kołowrotek Vision Steel Maniac w rozmiar siedem osiem. I co interesujące, tutaj jest linka mm, Guideline Predator Evolve. Jest to linka taka turkusowo-pomarańczowa, natomiast ona się charakteryzuje tym, że głowica jest intermedium, running i reszta jest pływająca. Bardzo przyjemna linka. Tutaj jeszcze mam drugi kołowrotek. Jest to Sierra Traction. Na nim nawinięty jest sznur Rio Outbound Short. Też intermedium w klasie dziesięć. Generalnie są to dwie bardzo popularne linki, szczególnie właśnie ten Rio Outbound Short. Natomiast nie ukrywam, że mi przyjemniej łowi się, e, tą linką. Tutaj mam wrażenie, że ta głowica jest dużo krótsza i ta linka może być przyjemniejsza, jak się łowi z brzegu. Dla mnie jest trochę bardziej taka toporna. Ale może też to jest kwestia kołowrotka, który jest po prostu wielkościowo i wagowo dużo większy od tego Visiona. Dobra, omówiliśmy sobie linki. Teraz tak, jeśli natomiast chodzi o przypon, to jest dosyć interesujące, ponieważ możemy go zbudować w bardzo prosty sposób. Tutaj na samym końcu sznura, sznur zakończony jest pętelką.
Pętelka o pętelkę przywiązałem regenerator, który pokażę za chwilkę. To jest regenerator zero sześćdziesiąt albo zero siedemdziesiąt, czyli pętelka o pętelkę połączone. Następnie to mi biegnie. Tutaj przywiązałem węzłem zderzakowym kolejny odcinek regeneratora, około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centymetrów i to jest regenerator cieńszy. Tak jak wcześniejszy był zero sześćdziesiąt, zero siedemdziesiąt, tak tutaj mam gdzieś zero czterdzieści czy tam zero pięćdziesiąt. I tutaj pod koniec przywiązałem materiał przyponowy. Tutaj mam akurat Not to Kinky, fenomenalny tytanowy materiał, który po prostu daje się wiązać. I tu na końcu tym materiałem Not to Kinky wykonałem sobie pętelkę, do której przyczepiona jest agrafka. To jest agrafka Arex. Ok. Arex i tu na końcu muszka. Generalnie jak widzicie, cały przypon od muszki do końca, on będzie miał gdzieś tak do dwóch metrów. Dobra, i teraz tak. Nie mam przy sobie tego materiału Not to Kinky, natomiast zamiast niego możemy używać na przykład tego od Viziona. Jest to taka linka stalowa powlekana jakimś nylonem. Bardzo fajny materiał. Tu wspomniane przeze mnie regeneratory albo zwykłe fluorokarbony. Fajną jeszcze rzeczą są te przypony od trapera tego typu. On będzie tutaj się znajdował. Tylko nie ukrywam, że one są dosyć takie grube i ciężkie. Więc przy jakichś małych muszkach to raczej egzaminu nie zda. Ale nie jest zły. Dobra, jeśli natomiast chodzi o muszki, jak na razie udało nam się złowić na muchę, udało mi się złowić na muchę tylko jedną rybę. Dokładnie na tą przynętę. Kolega jeszcze wziął na chwilę ode mnie muchówkę i złowił na tą muchę jeszcze jednego szczupaka. Niestety on mu dosyć blisko łódki spadł. Tego typu. Łowiłem jeszcze sporo na muchy z Wiggletail, ale bez rewelacji. Dobra, to jest jedna z moich ulubionych much. Na tem, tego typu konstrukcję złowiłem zdecydowanie w życiu najwięcej szczupaków. Tutaj jedną między innymi z antyzaczepem. To na jednym ze swoich filmów właśnie łowiłem na tego typu e, muszki. Bardzo fajny antyzaczep, bo rzeczywiście to się nie czepia, a ten fluorokarbon powoduje, że ta przynęta omija te zielska. I tutaj mam muszki takie z, do, z możliwym doczepieniem Wiggletail. Tutaj mam akurat taką, taką pancerną muszkę na zasadzie dwa duże haki. Nie lubię na nią łowić, ze względu właśnie na te haczyki. Tutaj jest akurat streamerek na haku Arex Band Streamer. To jest moja, to kiedyś była moja zdecydowanie ulubiona mucha na szczupaki. To tak jak wspomniałem, tutaj mam muszki z Wiggletail oraz z takimi ciekawymi ogonami. Jakby tak powiem szczerze, nie przepadam za tymi ogonami. Drogie są, a jakoś tak nie wydaje mi się, żeby były jakoś fantastyczne. Już dużo bardziej wolę te Wiggletail. I tutaj z drugiej strony to samo, też tego typu muchy.
O, mówisz, że branie miałeś? Tak, było, ale ładnie dziabnął. W którym miejscu?
No. Tutaj jest tego oczka.
Tu?
No.
Dobra, może powtórzę.
Trochę jak daję, ale... No, dokładnie mniej więcej tam stoi. To troszkę w lewo.
Czyli mówisz, że
Głęboko, głęboko spuść. Tam jest dość głęboko, tak z półtora metra.
założyłem sobie teraz muchę. Muchę, którą łowiłem na muszkę. Tylko razem z czeburaszką. trzy gramową. Wolframowa były fajniejsza, ale no nie ma. Bardzo fajnie to pracuje. Tutaj na dłuższej lince to na pewno by trochę wolniej pikowało w dół. Ale jest naprawdę spoko. Damy jej trochę szansy. Te muchy takie lekko zbrojone, to one nie pikują tak mocno w dół. Jeszcze jak namoknie, to leci.
Miałeś?
Chyba się siadł. Jest! Jest!
Ładny, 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 ładny. No, nie taki ładny, ale...
No stary, patrz, wymiar będzie miał.
Dawaj go tutaj do mnie, jak chcesz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Blisko wezmę.
Dobra.
U! Siedzi! Mówiłem, że uderzył. Wydawało mi się, że właśnie walnął.
osiemdziesiąt dwa, trzy, pięć.
Kurde, czekaj, ślicznie. Ale tak coś czułem właśnie, że on przywalił, bo takie dziwne był... Dziwne uderzenie w przynętę.
Rzucaj. O ty, coś tam mucha.
<laughs> Jezu, jaki fart.
Dobra. Sorry, nie widziałem jej.
Luzik, stary, się nie stało.
Git, no pięknie. Klasa.
Cześć. Jak widzieliście, udało się złowić kilka naprawdę fajnych ryb. Jestem szczególnie bardzo zadowolony, ponieważ tutaj na tych odcinkach wędkuję po raz pierwszy. Mi udało się złowić dwa szczupaki, kolega miał trzy oraz e, trzy spady. Ja jestem, <laughs> można powiedzieć, że podwójnie szczęśliwy, ponieważ jednego z nich udało mi się złowić na muszkę, stąd cieszy podwójnie. No dobra, ja nie będę przedłużać. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!